Witam Państwa, Janusz Korwin-Mikke. Proszę Państwa, po raz pierwszy od dawna głos Mikołowa i Rybnika będzie się w Polsce bardzo liczył. Wasz głos w tych wyborach to jest głos na tak dla obecnego układu i na nie dla korupcji, głupoty i marnotrawstwa, które rządzą Polską od 40 lat. Wasz głos jest istotny, bo jeżeli wygra PO, czy PiS, czy SLD, czy PSL i będzie o jednego senatora z tych partii więcej w Senacie, to przecież nic się dokładnie nie zmieni. Układ sił w Senacie będzie dokładnie taki sam. Natomiast jeżeli pojawi się w Senacie ktoś, kto mówi zupełnie co innego niż ta banda czworga, który mówi, że oni wszyscy przecież kłamią, że oni żądają od państwa coraz więcej pieniędzy, żeby je wydawać, a przy okazji kraść oczywiście, a to jakiś stadion narodowy wybudować zamiast za 400 milionów, za 2 miliardy, prawda? Ile tam ukradli, no Bóg raczy wiedzieć. Otóż, proszę państwa, trzeba położyć kres głupocie, korupcji i marnotrawstwu. I trzeba przynajmniej o tym mówić. I dlatego oni się bardzo boją tego głosu. Dlatego cała ta banda czworga włazi ze skóry, żeby tylko Janusz Korwin-Mikke nie wszedł do Senatu i nie zaczął nagle ludziom mówić prawdy. Bo ja się, proszę państwa, nie pokazałem w telewizji reżimowej od 8 lat. Z wyjątkiem tam, kiedy chciano mnie ochrzanić albo w wyborach, to wtedy muszą pokazywać. I oni wyłażą ze skóry, żeby nikt nie wiedział prawdy o tym ustroju. I dlatego, proszę państwa, musicie się zastanowić. Albo zagłosujecie na tych, kto teraz rządzą, czyli chcecie, żeby dalej rządziła korupcja, głupota i marnotrawstwo, albo też zagłosujecie na człowieka, który chce, żeby to wszystko zmienić i mówi o tym od przecież 40 lat. Zastanówcie się państwo. Mówił Janusz Korwin-Mikke.